Tak zwana chorągiew carów szujskich jest jednym z najciekawszych eksponatów świątyni Sybilli. Pewne przekazy historyczne sugerują, iż może być ona tożsama z chorągwią, o której zdobyciu donosił Stanisław Żółkiewski po bitwie pod Kłuszynem. Wiadomo, że jedną z chorągwi, chorągwi moskiewskich, Izabela z Czartoryskich otrzymała z katedry krakowskiej na Wawelu. Rzeczywiście badania konserwatorskie pozwoliły stwierdzić, że mamy do czynienia z obiektem, który pochodzi z początku siedemnastego wieku, a więc z okresu wojen moskiewskich, zwycięskich wojen moskiewskich, które prowadził Zygmunt trzeci Waza. Być może zatem chorągiew ta jest tożsama z tą, o której wspominał Żółkiewski w swoim liście z początku siedemnastego stulecia. Chorągiew wpisuje się w cykl pomników, można powiedzieć monumentów przeszłej chwały, które zostały wyeksponowane w świątyni Sybilli. Element ten przypomina zatem chwałę Rzeczpospolitej, jej największe osiągnięcia i również służy budowaniu narracji ku pokrzepieniu serc.